Szanowny Panie Prezydencie Duda, Szanowny Panie Prezydencie Mattarella, a Jej Królewska Wysokość, Pani Marszałek, a wszyscy ministrowie, mundurowi, duchowieństwo. A serce rośnie, serce rośnie. Ja patrzę na tych wszystkich tutaj zgromadzonych, 80. rocznica bitwy Monte Cassino. Jestem tutaj jako córka generała Andersa, a bohatera bitwy Monte Cassino. I bym chciała w imieniu naszych weteranów, rodzin weteranów serdecznie podziękować za to, że jesteście tutaj z nami. W tym momencie generał Anders oddaje mu hołd jako dowódca drugiego korpusu bitwy Monte Cassino, Ancona i Bolonia. I to jest znane, ale nie wszyscy wiedzą. Rząd komunistyczny po wojnie spowodował to, że się nie mówiło o deportacji Polaków do Rosji. Przeszło milion osób było deportowane do Rosji. Armia generała Andersa, drugi korpus, powstał właśnie z tych ludzi deportowanych do Rosji, jak wiedzą weterani, którzy są dzisiaj z nami. Szanowni Państwo, generał Anders uratował przeszło 120 tysięcy ludzi, wyprowadzając ich właśnie z Rosji. Ale brał wszystkich. Mówiono, że ma wziąć tylko żołnierzy. On mówi nie, ja biorę absolutnie wszystkich. Z moim ojcem wyszły rodziny, dzieci, matki, starsi ludzie, wszyscy, różne narodowości. Ja teraz spotykam ludzi często, którzy podchodzą i mówią: Pani ambasador, dziękuję, że ja żyję, bo pani ojciec uratował moją rodzinę. Szanowni Państwo, musimy się trzymać razem. Ojciec, jego takie sławne słowa. Odrzućmy wszystko, co nas dzieli, bierzmy wszystko, co nas łączy w walce o wolną i niepodległą Polskę. My tą wolną i niepodległą Polskę teraz mamy, ale znowu cień Rosji padł na świat. Wolność nie jest gwarantowana i nie wiemy, jak będzie. Widzimy, co się stało z Ukrainą. Musimy codziennie szanować naszą wolność, szanować naszą demokrację i najważniejsze, trzymać się razem, ponad podziałami. To jest bardzo, bardzo ważne. Także jeżeli mam jeden przekaz, to, szanowni Państwo, to módlmy się dzisiaj tutaj, żebyśmy się trzymali razem, żeby była solidarna Polska i żeby w końcu Polska była bezpieczna, bo to jest w tym momencie, mi się zdaje, najważniejsze.
Egregio Presidente Mattarella, egregio Presidente Duda, il Presidente del Senato polacco, Sua Altezza Royale, Reale, ministri, autorità civili, militari, tutti cari amici italiani. Stiamo qua per dare onore al mio padre, Generale Anders, a tutti i soldati sepolti qua. Volevo ringraziare voi tutti di essere qua con noi, della parte dei nostri veterani. Parliamo del Monte Cassino, parliamo di mio padre, però c'è una cosa che non è così tanto conosciuta. Il fatto che la Polonia aveva un governo comunista dopo la guerra, durante 40 anni, non si parlava delle deportazioni dei polacchi in Russia durante la guerra. Più di 1 milione di persone sono state deportate in Russia. Allora mio padre, riconosciuto come comandante del secondo corpo polacco, ha fatto una cosa straordinaria. Lui ha salvato più di 120.000 persone della Russia e prendeva tutti, prendeva le donne, i bambini, tutti, perché per lui era importante la vita umana. E fino alla fine della sua vita gli dispiaceva tanto che non poteva prendere tutti. Allora io penso che per me il messaggio oggi è un messaggio di unità. C'era una citazione di mio padre molto conosciuta. Oggi dobbiamo rifiutare tutto quello che ci divide e prendiamo tutto quello che ci unisce per la nostra lotta per una Polonia libera e indipendente. Oggi la Polonia è libera, è indipendente, però nella vita non si sa mai. Abbiamo di nuovo l'ombra di Russia che è venuta a noi nel mondo. Ci dobbiamo essere insieme, così se ci stiamo insieme possiamo avere questo mondo di pace, di libertà che sogniamo tutti e che per quello che preghiamo qua a Monte Cassino. Grazie per il vostro cuore, amici italiani, che veramente da quando sono qua, siete sempre con noi, sempre con noi. Grazie.